Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, tym razem odcinku, e, jak sami widzicie już po tytule, że psychofan oddał mi cały ekwipunek. E, Było tak naprawdę, oglądajcie do końca odcinka, jest to Miko, teraz mnie nawet zaprasza jeszcze, już naprawdę już mam dość. E, Miko, niech tutaj mi już da spokój. E, Zapraszam mnie non stop, ciągle mi daje bronię, da, odda mi teraz cały ekwipunek, więc po prostu oglądajcie do końca, naprawdę warto. E, Jak ktoś obejrzy do końca, dostanie tysiąc fałdolców, no scam, sto procent legit. E, więc oglądajcie do końca, są giveawaye, będzie, e, jest giveaway na tysiąc fałdolców. E, z, więc co trzeba zrobić, żeby wygrać tysiąc fałdolców? Zostawić łapeczkę w górę, subika e, i komentarz, biorę udział, plus swój nick z gry. Można wygrać tysiąc fałdolców, udostępnić jeszcze odcinek na Facebooku, na Discordzie, byle gdzie, żeby po prostu był udostępniony. E, ja to będę oczywiście sprawdzał. E, I są inne jeszcze także giveawaye podczas odcinku, więc po prostu oglądajcie do końca, żeby wziąć udział. I zostawcie łapeczkę w górę, suba i komentarz, a ja już nie przedłużam i zapraszam wszystkich do odcinka. Cześć, nie wiem, czy to będzie na YouTubie, od razu powiem, tylko po prostu chciałem tutaj zobaczyć, bo ktoś mi napisał, żebym wszedł do niego na burzówkę. Nazywa się Miko dziewięć sześć osiem trzy, wczoraj także ta osoba była u mnie na live'ie. E, więc tak to wygląda, wbijemy sobie do niego na burzówkę, zobaczymy, co tam od nas chce. E, jak będzie to na YouTubie, to zostawcie łapeczkę w górę, suba, o, akurat, <laughs> akurat też zaprosił, bo chciałem go szukać. E, łapeczkę w górę, subika, e, komentarz, bo prawdopodobnie będzie giveaway. E, dobra, włączyliśmy giveawaya w tym odcinku na tysiąc fałdolców, zostawcie łapeczkę w górę, subika e, i napiszcie w komentarzu, e, napiszcie w komentarzu e, giveaway i podajcie swój nick z gry. Ja po prostu rozlosuję tysiąc fałdolców, bo przez to, że po prostu mieliśmy na live'ie. Naprawdę, nie wiem, czy ten odcinek będzie po prostu na YouTubie, czy to będzie w ogóle na YouTubie, ponieważ e, no po prostu wbijam do kogoś na burzówkę, nie zobaczymy, co chce nam pokazać. Mówił, że chce coś zrobić, żeby było na YouTubie. No zobaczymy, nagrywam to, e, mówię to to zawsze, e, postaramy się, e, przywitanie jeszcze jedno pewnie zobaczycie, bo jeszcze nagram przed, po już odcinku całe nagranie, więc zobaczymy teraz, ja jestem naprawdę, nie wiem, co się stanie. E, więc od razu mówię, zostawcie łapeczkę w górę, subika, będzie mi bardzo miło, dziękuję wszystkim za pięćdziesiąt tysięcy, zobaczymy, czy zrobimy specjal, prawdopodobnie zrobimy specjal, albo to będzie jakiś giveawayek, albo po prostu zrobimy sobie jakiś osobny film, zobaczymy jeszcze, e, a teraz wczytujemy się do gry. E, I dziękuję wszystkim, którzy byli na wczorajszym live'ie, bo był o dwudziestej pierwszej i dzisiaj także jest live'ik o dwudziestej pierwszej, więc wszyscy wpadajcie, bo naprawdę będzie grubo, więc podajcie dwudziesta pierwsza live'ik. Eee, halo, o co chodzi? O, teraz mówcie, o.
Kozak Live wczoraj był.
Słucham, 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 a dzięki.
Gratuluję pięćdziesiąt subów.
Eee, okej, i co tam, Miko, chciałeś?
No, spytać się, czy ty nagrywasz, co nie?
Eee, no nagrywam, no bo kazałeś mi wejść i nagrywam. Co tam, Miko?
Jeszcze co?
Eee, co mówiłeś? Zobaczymy.
No, czy nagrywasz? To fajnie, fajnie, że jesteś najlepszym youtuberem, kurde.
Eee, no tak, nagrywam, nagrywam. Aha, to spoko. E, a wy chce, ty chcesz tutaj trade'a zrobić z kolegą?
Ej, to ty...
Bo ja teraz trade'ów nie robię. Boat.
A no to chodź, zrobimy szybko.
Nie? A kiedy będziesz robić trade'a, bo chciałbym trade'nąć się.
E, z Mikiem zrób na razie. Z Mikiem może. Bo ja nie robię.
No dobra, chodź z ręki do ręki.
Okej, no to chodź.
No dobra, oni tutaj...
Z ręki do ręki?
Nie wiem, czemu tu mam bić.
No to pokaż mi, pokaż co masz tutaj.
Zobaczymy, co się dalej wydarzy.
Okej, ja mam e, dla ciebie płonącą masamunę w Ej, FireBug, ma, masz jego ten Discorda w razie co, jakby mnie chciał mnie oskamować?
E, Eee, powiem ci, że... Eee, tak, ja to nagrywam też, więc będę miał dowód, więc spoko.
Bo, bo ja chcę wyrzucić w tej chwili Masamunę sto sześć, nie?
Bo... No dobra, spoko, spoko, wiesz co, bo ogólnie to nagrywam to, bo mi Miko tutaj kazał, nie wiem czemu. E, więc dobra, Miko, e, co tam chciałeś jeszcze raz, dobra.
Okej, dobra, patrz. Taka Masamuna.
A, a masz jest, jest.
Niech sobie zrobią trade'a.
Okej, to wywal, wywal tego L K M-a, Ma- Masamuna i tą machinę
Ki?
Mhm.
i, i powiem ci, co ci za to dam. Ej, za to...
Przy, czekaj.
<laughs> Co się stało? Co on zrobił? Ej, czemu...
No ale...
Ej, czemu on uciekł?
On mnie oskamował.
Poczekaj chwilę, ja ci zaraz to oddam, poczekaj chwilę, idę do niego, okej? Poczekaj chwilę, mordo.
Oddasz mi?
Tak, ja ci to zaraz oddam, poczekaj chwilę, muszę iść po niego.
Nie.
No nie no.
Dobra.
Miko, dlaczego go, Miko, dlaczego go skamowałeś?
No, przepraszam, ale chciałam dla ciebie wziąć te bronie, bo ty jesteś najlepszy, a mogę nie dostać bana, proszę. No proszę, jesteś najlepszy.
Eee, no, no ale czemu? A daj mi lidera, daj mi lidera.
Ej, FireBug, to do, dołączamy do, na moją burzówkę. Wow, pierwszy raz to, ty jesteś taki fajny, FireBug.
Tak, tak. A, a czemu miałem w ogóle włączyć nagrywanie?
No, ej, to chodźcie chyba na moją chyba wchodzimy, nie wiem.
A czemu go oskamowałeś?
FireBuga mogę z tą legitnie do trade'a?
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. A czemu go oskamowałeś, Miko?
Chyba dołączamy na tutaj.
Miko, czemu go oskamowałeś? Ja nie wiem, co się naprawdę stało. Ja mam, że... O, oczywiście wszystko będzie zaraz zwrócone, oddam tam, nawet ze swoich. Jak Miko nie będzie chciał oddać, no zobaczymy, co tu Miko chce zrobić jeszcze.
Sypie pięćdziesiąt k, co nie?
Dobry czyseł?
Halo?
E, halo? Poczekajcie, chłopaki, ja, ja, ja...
Czemu mnie oskamowałeś?
Aha, bo tu wbił jeszcze, o, boat.
No bo ja wziąłem bronię dla Firebuga.
<laughs> Co tu się dzieje?
No to.
<laughs>
O co chodzi?
Ej, o co chodzi? Czemu wy, czemu oskamowałeś go, Miko?
Bo chciałem tobie dać, bo jesteś najlepszym youtuberem.
Ale to zamknij to, zamknij to, daj mi budowanie. Żeś tu nic nie wyrzucił, bo ci zabiorą, ale no trzeba oddać zaraz mu.
Jasne.
Boat. Co ty, Miko, chcesz jeszcze?
No.
Co ty chcesz?
No chciałem, patrz.
No.
No a nie, mo nie, dos nie dostanę bana za
Ja chcę moje rzeczy.
O, co to jest?
to, że mu go skamowałem, bo chciałem go tobie dać tej temy.
No nie dostaniesz bana, ale jak oddasz tutaj?
Ale ja tobie je oddam, bo ja ty, tobie chcę je dać. Nie jemu.
Mhm.
Tobie. Bo ty jesteś najlepszy.
Ale czemu chcesz mi oddać tę bronię?
No tobie.
Ale czemu?
No nie wiem, ale ja, ja chcę ci jeszcze... Weź to... No to nie wiem, zrób z nimi co chcesz, to są dla ciebie, ale patrz. Jezu, jak się jaram, że pierwszy raz z tobą gram, to nie? Ty taki fajny naprawdę jesteś.
Aha, spoko, dzięki.
Tylko że wiesz, ja te
Ej, patrz, jeszcze...
Poczekaj.
FireBug, ja chyba te dwie...
Poczekaj chwilkę, poczekaj chwilę. No.
Masz, masz to ode mnie.
Aha.
I czekaj, to gdzie to jeszcze jest? Tutaj jakiś korkociąg, taki to strzela korkami takimi do piwa.
Ojej, ja już nie mam miejsca. Aha, spoko, no.
Ej, a FireBug, ty, ty, ty lubisz Hiroska, tą, tą
No.
Otwórzcie.
parszywą świnię na YouTubie? Tego Hiroska gównianego, ty go lubisz?
Eee, nie wypowiadam się, nie wypowiadam się, ten, nie wypowiadam się ogólnie.
Otwórzcie mi to.
Ja go nienawidzę, bo to parszywa świnia i mnie oskamował.
Na co cię oskamował?
Na machinę sto sześć.
Ej, otwórzcie mi to.
To jest skamer rudy.
O. O, o kurde.
Skamer to jest.
To źle, co?
Ja go nie lubię, no.
No może ci odda, nie wiem.
No ej, czekaj, faj...
Zapytaj, może, może.
No nie, to już dawno było, on jest jakiś skamerem rudym, ja go nienawidzę.
Okej, spoko, a czemu ty mi tyle broni dajesz? Ja już nie chcę.
No czemu?
No ja nie chcę już broni.
Masz.
FireBug, jak on, jak ty nie chcesz, to ja mogę przygarnąć, bo ja z chęcią bym wziął bronię, bo nie mam.
Spoko, poczekaj chwilę. A czemu mi tyle dajesz?
Otworzycie mi to?
No bo ty jesteś najlepszy.
Dobra, to ja sobie poczekaj, sobie odłożę do magazynu. E, jak mam pusty magazyn.
Ej, otworzycie mi?
Czekajcie, ja tu wyrzucę jakieś słowie i tam sobie zgarnę bronię.
Ja chcę moje bronie.
E, a nie mam miejsca.
No, oskamowałem cię po to, żeby dać Firebugowi, najlepszemu youtuberowi. A Hiroskowi to patrz co dam.
E,
Czekaj, patrz co dam tej parszywej świnie, tej szynce parmeńskiej dam.
czemu go tak obrażasz?
<laughs> Weź.
O, to, to ta szynka parmeńska dostanie.
Widziałby szynka parmeńska.
Co on robi?
Niech, jeszcze niech, niech ten fajer, niech, sorry, ten, ten Hirosek to nie wiem, on jest jakiś porąbany, bo to jest, to jest on, a to jest FireBug, to jest FireBug, to jest on.
Niko.
Aha.
Widać, podob-, widać podobieństwo do, do Hiroska.
Wiesz co, ja sobie to, to zabiorę.
Ale mój chociaż.
Połóż mi tutaj, chodź tutaj mi połóż.
O, dobra.
Na twojej burzówce, ale zaraz sobie zrobię miejsce i sobie to wezmę. Eee, to oddamy może koledze.
Dobra. No dobrze, chociaż że to miało być dla ciebie, ale no dobra.
Eee... No dobra, no ale musimy oddać, no bo wiesz, no bo chodź tutaj. W, e, tutaj, o, weź sobie te rzeczy. E, damy jeszcze coś mu. Proszę
Ej, FireBug,
Ej.
bardzo, jeszcze grabarz na trzydzieści dla ciebie, żeby tutaj nie było.
a mogę ci dać...
Poczekaj chwilę, ja cię bo zmutuję na sekundkę.
Dziękuję.
Spoko, poczekaj. Eee, co tam?
Jezu, mam dla ciebie itemy wyrzucam.
No. Ale ja nie chcę tylu.
No jak nie chcesz?
Nie, co tu się dzieje?
Jesteś najlepsza, nie, ten Hiros, patrz, ja, ja Hiroskowi proszę, co chcesz?
Co? Co on robi dzisiaj?
To dla Hiroska jest, to jest dla Hiroska, to jest dla ciebie.
Ogólnie co?
Podobieństwo jest to, nie? Hirosek, a to FireBug, taki wiesz, bogaty, a ten taki żółwiś mały.
Ja nie wiem, co on robi, naprawdę. Jakby co, od razu mówię, że to nie jest ustawione. Żeby to nie było później, że ja namówiłem tutaj. Po prostu, no, mówi co chce.
Ej, tu weźmiesz FireBug, czy chcesz więcej? Czekaj, masz, masz więcej.
To jest jakiś tutaj psychofan.
Czekaj.
Chyba nazwiemy tak odcinek. Psychofan oddał mi cały ekwipunek. Ej, ale ty mi zaraz cały ekwipunek oddasz.
Jak chcesz, to masz.
Nie, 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 przesadzaj. <laughs> Spoko.
Ty jesteś najlepszy.
To ci mogę kika dać teraz, co? Mogę ci teraz kiknąć? A co są dla mnie? Aż mi F P S-y spadły do dziewięćdziesięciu. Dobra, to ja sobie to wezmę zaraz.
Mi też.
Poczekaj, aż sobie wezmę tutaj jakąś... O, machina obrażniczą sto trzydzieści. Dobra, to na razie to zabierz, dasz mi to zaraz, żeby nie było. E, o kurde, jak mi dasz tyle rzeczy, to spoko będzie. To na giveawayka może damy, e, dam coś tutaj, poczekaj chwilę.
Na giveawaya chyba ci wczoraj dałem taką, wiesz, mutowane takie ostrze burzy.
E, tak, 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 ale tutaj coś wybiorę, poczekaj. Poczekaj, wybiorę tu coś. E, dobra, taki tygrys jeszcze sto sześć, sto trzydzieści. E, do tych tysiąca fałdolców, żeby wygrać, no to zostawcie łapeczkę w górę, subika. No, żeby wygrać, rozlosujemy tego tygrysa w następnym odcinku. E, więc dobra, Miko, bo tutaj już, e, no, odcinek będzie na YouTubie, no bo tutaj zrobiłeś coś trochę, no, oskamowałeś tutaj kolegę.
Ale co? Będę, będę na YouTubach?
No.
Ty, patrz, dzie, dzie, patrz, dam ci to, że, że, ja, że byłem dzięki tobie na YouTubach. Czekaj, masz tu takie...
Mm.
Czekaj, to by ci tu dać.
O, dynicy na wodę.
Masz. Ta dynietnica na wodę to mam jedną i to od ciebie za trade'a wczoraj, pamiętasz?
No pamiętam, pamiętam. W ogóle e, nie wiem, Miko, czemu tutaj to tak robisz, że dajesz i chcesz mi dać wszystko i ogólnie, ale no, Miko, już nie skamuj, to pamiętaj. E, I troszkę...
No przepraszam.
I nie obrażaj już tutaj Hero.
Ale no Hirosek to jest słabe takie.
Ale nie obrażaj już go, okej?
I, no, no, no dobrze, ale on mnie oskamował, a ty jesteś fajny.
A może to, może to być na odcinku? Może to być na odcinku?
Może, ja się zgadzam.
Ale w sensie to, jak go obrażałeś. <laughs>
Tak, może. Niech jeszcze napisze też w komentarzu. Będzie zadowolony będę.
Dobra, okej, to coś tam ogarniemy.
Ej, FireBug, jeszcze mogę ci dać coś na giveawaya, żeby było na odcinku?
No. No możesz, możesz.
To chodź tutaj, chodź tutaj do mnie.
No.
I masz, czekaj.
Bo może naprawdę nie wiem, co się dzieje, no sami widzicie, no jakiś psychofan.
Masz tutaj dynię Legacy na giveawaya.
Dobry, chce mi dać cały ekwipunek. Aha. O kurde, to macie giveawaya.
Stonówkę na giveawaya.
Czekajcie, tutaj sobie wezmę, wyrzucę coś.
I czekaj, co by ci tu jeszcze dać? Coś fajnego oczywiście, bo nie może być byle
Nie, ja chcę, ja chcę tylko Legacy. Legacy rozlosuję jeszcze, więc dobra, jak chcecie wygrać Legacy, no to jeszcze zostawcie łapeczkę w górę, subika i komentarz.
Legacy rozlosujesz.
Napiszcie biorę udział plus to. Możecie wygrać dzisiaj trzy rzeczy, czyli V-dolce, tysiąc V-dolców. E, możecie wygrać e, Dynicy Legacy, czy już wam pokazuję, jak wygląda. E, wygląda ona następująco. E, wygląda ona tak, e, taka świecąca, więc jak chcecie wygrać Dynicę Legacy, no to łapeczka w górę, no to takie. I Tygrysa sto trzydzieści, więc jak chcecie wygrać, no to wiecie, co robić.
Ej, faj... Ej, FireBug, możesz jeszcze nie kończyć, bo mam pytanie.
No. No, no, jeszcze słom.
Tak, bo teraz leci, za to, że cię lubię, to już naprawdę. Masz, leci dynia na wodę.
O kurde.
Moja jedyna.
Na, na, dla widzów?
Leci. Tak.
Ale mamy ją rozlosować dla widzów?
Możesz sobie wziąć jak ty chcesz, twoje zdanie.
Dobra, nie, może ja sobie ją wezmę, ale najwyżej to później ci oddam, albo się coś ci dam za to. To sobie zbierz i później jeszcze się to ogarniemy, żeby nie było, że y, widzom rozdam w następnym odcinku dynicę na wodę. A, ale to jakąś swoją.
A nie mogę ci coś jeszcze dać?
No nie, no już Miko mi nie dawaj, już za dużo dałeś.
Coś jeszcze dać? Bo ty taki fajny.
No widzicie sami, ciągle mi coś chce dać.
No ale ty jesteś fajny, no. Chcę ci dać.
Później mi dasz ten cały ekwipunek.
Czekaj, masz.
Później mi dasz ten cały ekwipunek.
Dobra.
Dobra, dobra, to ja już tutaj sobie zakończę.
Dobrze, obiecuję.
E, fajnie, fajnie, nie spodziewałem się takiej, takiego czegoś, ale dobra. E, to pozdro Miko, e, a ja spadam, więc po prostu idę, wychodzę z burzówki.
Dzięki.
Dobra, to pozbieraj sobie tutaj itemy, a dobra, pozbierałeś, więc dobra, kiknij mi, jakbyś mógł i ja lecę. Siemka, cześć.
Okej. Jasne. Cześć, FireBug, cześć.
Siema. Siema. Chciałem mi oddać, sami widzicie, chciałem mi oddać cały ekwipunek. Obrażał to Hero, ale no, to nie, nie namawiał do tego, naprawdę. No każdy ma swoje zdanie i tak no, nie chciał tego wiedzieć, wiecie, no to po prostu zostawię. No kurde, obraża tutaj, no powiem wam, że tutaj odcinek <laughs> chyba się nadaje. Mam nadzieję, że zostawicie łapeczkę w górę. Może jeszcze kiedyś Miko tutaj do mnie napisze i nagramy drugą, drugi odcinek z serii e, Psychofan. Zobaczymy, że coś tam zrobi, zobaczymy jeszcze e, naprawdę, e, nie wiem, co się jeszcze wydarzy. E, a ja mu bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych odcinków i dzięki jeszcze raz zapraszam na Discorda. Pozdro, cześć.